Bo jak mu
Kurwa kleszcze!
Kurwa jebane!
Ja pierdolę! Kurwa mać! Tutaj Borkox.
Tutaj Gauchos.
I za kamerą Wesley Games kropka P L.
Tak, Wesley, Wesley, siemanko.
Pierwszy nasz vlog w sumie z nocnej imprezki pod namiotami, która skończyła się nocą w, w altance na rozjebanym materacu.
Tak o, był pożar. Była, była, była powódź.
Kosiarka kurwa. Yy,
E, był dinozaur.
dinozaur było.
Były zęby. Dużo było, naprawdę.
Zęby.
Wszystko było w chuj było.
Tak, łóżko się nawet połamało.
Yy, Zetor kurwa.
Przejebane!
Zetor, yy, super towar, gnojówka kiszonka, który kopie lepiej niż skun.
Kurwa. Pokaż, pokaż, pokaż. Niż skun.
Chodźcie, jebniemy sobie bucha.
<laughs> Chodź, jebniemy bucha.
Nie, nie.
Jebniemy, tak, jebamy bucha kiszonkę.
Tak, tak, buch musi być, buch skiszony musi być.
Tak. Tak jest.
Czekajcie, czekajcie.
<laughs> Ale Borkowski,
<laughs> Bo fokus się psuje, ej, fokus
Jebaj pierwszy!
Borkok.
się psuje.
Jebaj pierwszy, gaucho.
Borkok, zwalić.
Ja pierwszy, ale ty też jebniesz.
Ja ciągłem wcześniej, teraz ty.
Ale szybko, kurwa, ja, ja rozpalam, a ty
Ej, bo już trąca.
Tak, ciągnij, ciągnij.
póki na żarze, okej?
Dawaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Frajer. Frajer. O kurwa. Jebnij też bucha, chłopie.
Koniec, dobra, ty.
Koniec.
No już jesteśmy na piździe.
Wybieramy, wybieramy się do proty.
Poka Ale najpierw pokażemy traktor.
Tak, do proty kupić jakieś gastro.
Jakieś gastro, bo strasznie nam się kurwa przeważnie pić chce.
Traktor.
Aha,
Tak, skończyło
Kurwa, tak
to jest, to jest
nam się picie.
nas słyszy to chuj.
Tifej.
To jest w nęku,
Tak, Tifi?
To jest Łazar.
Tifej, Tifi.
Tak.
Tifi Banda.
Tak.
Tak.
Eee, oni też mają zamiar założyć konto, wiecie.
Gangsta N R, nie? I w ogóle.
Miliardy ludzi chce nas oglądać, to wiecie jak to jest.
Tak, to wiecie.
A my teraz lecimy parkura i w ogóle.
Teraz parkour, ludzie.
Dobra.
Ale no i tam jeszcze po drodze będzie w ogóle zobaczcie nasz super.
Dobra, ziomble, my na razie kończymy. Do zobaczenia za chwilę.
Zajebisty parkour.
Patrzcie na to! <laughs>
Okej, okej, jest okej. Jest lejtowo. My jesteśmy po prostu.
Nie przejdziesz!
Gruba zjebana.
Nie przeszłeś!
Jebana grubość.
Nie przejdziesz. Koniec.
Czekaj, puśćmy.
Jesteśmy idiotami, zapomnieli pieniędzy i czekamy teraz na idiotów, ale mamy pochwałę. Kolega ma podobne kołpaki w golfie.
Tak, ma takie same, dokładnie. Zróbmy zbliżenie na nie.
Podobne.
Ale lepsze, nie no, bo, ja, bo ty masz lepsze. Z powrotem nie mamy nagrania z ulicy, jak kupowaliśmy wodę, bo nas jakiś pierdolony nożownik zaatakował.
Tak.
Chciał nas zamordować i Kalkowski nie zdążył przejść, nie? I po prostu myśmy przebiegli. Te, ten ostatni chyba przebieg, to do niego zaczął strzelać z pizdy i go atakował sztyletem, nie?
Ja.
Myśmy zdążyli przebiec. Ale mamy zakupy, możemy wracać do centrum.
Mamy Dwie wody. Bez lokowania produktu to.
Najlepszy przyjaciel człowieka.
Tak.
Musisz to jebnąć tą zamazaną twarz.
Aha, no. A co?
O, spierdalaj, chodź.
No.
Pa jak mu z tego chłopcy, z rury. Zgaś go!
Zakryj klapę.
<laughs> Jeszcze działa?
Zakryj klapą.
Ej, to trzeba jeszcze dogasić. <laughs>
Zgaś go, kurwa.
Ale
Koniec.
Zamknij go klapą.
silnik jak w zatorze.
Nie, no dobra, gasimy go. Albo nie, trzeba go odpalić, trzeba nim jeszcze pojechać.
Bo to się złamie.
Kurwa, on jest zgaszony, odpalasz go tak o.
Zamknij mordę już.
Zamknij się, borku. Ej, no ale cicho.
Za, zakryj klapą.
Czekaj, nie złapał.
Fokus słaby.
Dobra.
Czekaj, czemu tu jest tak mokro?
Dobra, parkuj nim.
Którzy normalni ludzie pierwszej Ty, ale godzina szybko mija, nie?
Dobra, wkładamy go! Wszystkie itemki dawajcie, wszystko przyniesie stamtąd.
Bierzcie to.
Czemu ty to nagrywasz? No właśnie, chyba żeśmy napierdolili.
Ale no to Boże.
<laughs> O ja pierdolę.
Boże no!
Chłopie, co ty?
Łazar, weź tam to jeszcze.
Nie żałuj wody.
Dobra, trzeba dogasić, chodź, bo dogasimy męża.
Dobra, Łazar, weź ten bęben.
Dobra.
Łazar!
Ma...